Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Co my tu dzisiaj mamy? No mamy sporo różnych rzeczy. Wiecie Państwo, że wybory odbyły się prawidłowo. W ogóle podobno istnieje domniemanie prawidłowości, więc bez względu na to, jaka by to izba tego nie orzekała, to i tak by uznane zostały za ważne. Nie znam się. Nie, nie, nie znam się, jak Boga kocham. I to konia z rzędem temu, kto, kto z Państwa mi tak dokładnie wyjaśni, kto komu i dlaczego i z tej izby i ważne i nieważne i a krew zaleje. Także mamy dzisiaj o tym, mamy, mamy o spadku koalicji w notowaniach obywatelskiej, mamy o granicy naszej zachodniej, no i mamy o potencjalnych samobójcach. Smacznego. Jak mawiała ciotka Dorotka, będzie pierwsza zwrotka. Oznaki klopsa w K O są aktualnie takie, że spadło jej poparcie o siedem punktów z hakiem. Ja się troszeczkę martwię, by z innych zajęć braku nie chciała koalicja zawisnąć na tym haku. Jak mawiała ciotka Dorotka, będzie druga zwrotka. Pomyłki przy wyborach to sprawa nieszczęśliwa i zgoda nie nastała. Kto ma je rozpatrywać? Ja sam dostaję kręćka, sygnały mając sprzeczne, kto kogo ma uznawać, a kogo niekoniecznie. Jak mawiała ciotka Dorotka, będzie trzecia zwrotka. Wpierw wydawali wizy migrantom, że aż boli, a teraz na granicę nasyła się kiboli, by pilnowali granic, co jest efektem schizy przed tymi, których sami wpuszczali na te wizy. Jak mawiała ciotka Dorotka, będzie czwarta zwrotka. Zaczęły się wakacje, temperatura w górę, przed wodną turystyką nie dawaj nigdy w rurę, bo szansa jest ogromna, że skończy się fatalnie, choć wszelkie swe problemy rozwiążesz radykalnie. Jak mawiał wujek Zaskroniec, teraz będzie koniec. No więc właśnie tak to, to tak to. U ciotki Dorotki, proszę Państwa, mamy dzisiaj środę, drugi dzień lipca już.
Jak to leci? Imieniny obchodzą Jagoda, Urban i Maria, a także Bernardyn, Bogodar, Bogudar, Bożdar, Bożydar, Eutyches, Eutychiusz, Juvenalis, Martynian, Niegosława, Piotr i Switun. No więc oczywiście serdeczne życzenia wszystkim Państwu solenizantom przekazuję tą drogą. Nietypowe święta posiadamy. Otóż jest dzisiaj Dzień Dziennikarza Sportowego. Wasz Moricek bardzo, jak był małym chłopcem, to się jarał Ciszewskim Janem i bardzo chciał zostać sprawozdawcą sportowym. No ale jakoś nie wyszło. Międzynarodowy Dzień U F O mamy również. No i przysłowie dzisiejsze. Gdy pająk w lipcu przychodzi, to za sobą deszcz przywodzi. Gdy swą pajęczynę snuje, bliską burzę czuje. Może tak jest. Cytat dnia. Zig Ziglar. Jeśli celujesz w nic, trafisz za każdym razem. No, prawda. A im większy cel, tym łatwiej trafić, nie? Proszę Państwa, mamy jeszcze grę półsłówek dzisiaj. Bardzo prosta gra, prosta jak futerał na cepy. O, w kościach mi coś trzepie, może zmiana pogody będzie. Prosta gra, niezwykle, aż dziw bierze, że nie było jej do tej pory. Mianowicie w Bąciku Kasi hmm, mamy dzisiaj grę następującą. Polka w kupie. Prawda? Jaka łagodna i milusia. Znaczy pewnie nieprzyjemna, <laughs> ale, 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 ale fajna. Dziękuję Państwu ślicznie. No i do zobaczenia niebawem, czyli prawdopodobnie jutro.